On jest tym jednym jądrem, które ucieka z nogawki i cieszy się wolnością.
<laughs> Jest! Mamy to! <laughs>
Kiedy wolisz takiego typa od kolejnego konfederaty z Tindera.
Brawo, brawo! Dobrze!
To może być pierwszy facet, który faktycznie trafi do pisuaru.
<laughs>
Brzuch nurza się w zieloność i jak łódka brodzi. Wygląda jak Arielka z filmowego planu, w wersji słusznej, bo polskiej, gdyż sam Krawczyk go spłodził. Mam straszną ochotę podejść i wycisnąć ci głowę, ale wiem, że nie wolno, bo to się potem roznosi.
Nie. O Jezus Maria.
To jest taki superbohater Polski Ludowej, kapitan Peweks.
<laughs>
To jest Achilles, gdyby cały był piętą.
Bardzo, bardzo dobre to jest. Umaga.
Tutaj nie wiadomo, czy bardziej jest nasrane w pisuarze, czy we łbie.
<laughs> O, bardzo dobrze.
Gdy Sasin zorganizował ci lot do Smoleńska.
Ja pierdolę. Damn it.